Witam, witam. It's Sunday, so it's time for new tournament defense setup. This week it's five stars Bloody Battle with no nature heroes. Bloody Battle, so healing and resurrection have no effect. No nature heroes, so of course blue will be strong color. Um, there are few strategies for Bloody Battle. First one is Taunt. Second one is Minions. Third one is Counterattack, and fourth one is Blunt Force. And of course, you can also use Fiends. Looks like perfect tank should be Krampus. He's got Taunt, summon minions, and cast huge attack buff. Also hero, heroes like Morel or Vila might be an option. Uh, I don't have Krampus and Morel, and I stripped Vela for Freya, so probably I will use different color, and I want to test some new heroes this time. I will use Freya as tank. On left um, flank I will use Devana um, as dispeller and minions. Right flank will be Elizabeth for Fiends, um, and double blue wings. Uh, right wing will be Scotty and left wing Rusulla. Um, and I will give more emblems to Rusulla, probably um, I will take her up to nineteen. So I want to test Rusulla and Devana. Um, I don't have Cleanser in this team, so I don't expect much. Uh, but yeah, I'm gonna test them anyway. So this will be my team for this week. Um, yeah. Let me know what you think. Good luck with your fights and see you next time.
Witam w polskiej wersji. Jest niedziela, więc czas na ustawienie obrony do nowego turnieju. W tym tygodniu jest to pięciogwiazdkowy turniej Krwawa Jatka bez bohaterów natury. Krwawa Jatka, więc leczenie i wskrzeszanie nie działają. Brak bohaterów natury, więc oczywiście niebieski będzie tym silnym kolorem. No i tu jeśli chodzi o krwawą jatkę, to jest kilka takich utartych strategii. Pierwsza to jest oczywiście prowokacja, druga to pomocnicy, trzecia opcja to kontra, czwarta opcja to po prostu em, mega ofensywne, szybkie drużyny. I oczywiście w każdej z tych opcji można też um, użyć bohaterów, którzy przyzywają fiendy. Um, no i wydaje się, że tu idealnym tankiem, jeśli chodzi o ten turniej, powinien być Krampus. Ma prowokację, przyzywa pomocników i daje bardzo duży um, bonus ataku. Dodatkowo bohaterowie tacy jak Morel czy Vela mogą być opcją. Nie mam niestety Krampusa ani Morela i zdjąłem talenty z Veli dla Frey, więc prawdopodobnie będę musiał użyć innego koloru. No i dodatkowo w tym turnieju chciałbym przetestować kilku nowych bohaterów w obronie. No dobra, jeśli chodzi o moje ustawienie, to mógłbym sobie troszkę pokombinować, natomiast mam taki pomysł, żeby e, użyć Freję jako tanka, wiadomo, pomocnicy i buff do obrony. E, lewa flanka to będzie Devana, którą chcę przetestować w obronie, pomocnicy, zjadający pomocników, um, plus dezaktywacja. Prawa flanka, mimo tego, że jest to słaby kolor, to będzie Elizabeth dla fiendów i spowolnienia many. E, I podwójne niebieskie skrzydła, z jednej strony Skadi, z drugiej strony Rusulla. Um, Okej. Okay. Więc jeśli chodzi o ten turniej, chcę przetestować Rusulę i Devanę w obronie. Nie mam w tej drużynie czyszczenia statusu, więc powiem szczerze, nie spodziewam się cudów w obronie. Natomiast tak, no muszę kiedyś też zrobić dodatkowe testy tych bohaterów. Na razie testowałem sobie ich głównie w ataku. Chcę zobaczyć, jak się sprawdzą na turnieju. No i tu Rusulę, zanim zacznie się turniej, podciągnę na dziewiętnaście talentów. Może Devanie też coś skapnie. E, także to będzie moja drużyna. Dajcie znać, co o tym myślicie. E, powodzenia w waszych walkach. Trzymajcie się. Do zobaczenia.